Hej, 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 z tej strony Melissa i zapraszam was na kolejny odcinek realistycznego życia Natki. Jest poniedziałek, co prawda, Penny ma urodziny dopiero jutro, ale już dzisiaj zostanie postarzone i zostanie jej wyprawione przyjęcie. Oraz mamy już wyremontowany nasz salon. Stwierdziłam, że takie kolory stonowane przynajmniej na chwilę obecną będą pasować. Kuchnię coraz bardziej przekonuję, żeby zmienić kolory, bo jednak no, nie pasuje mi do tych pastelowych wnętrz. Ale okej, to na razie zobaczymy później. A właśnie teraz zaczyna się przyjęcie. Ustawiłam tego bociankowe, bo mi po prostu pasowało, a i tak tego tortu nie będzie zdmuchiwać Penny, no bo niemowlak jak ma zdmuchnąć, więc zaczynajmy. Nie mamy wykończone tylko łazienki i korytarze, a tak to już prawie cały domek jest. I właśnie! Natka ścięła włosy i wróciła do normalnego koloru, znaczy swojego naturalnego koloru. Raczej z malutkim dzieckiem nie miałaby czasu chodzić cały czas do fryzjera, żeby rozjaśniać i tą platynę utrzymać, więc stwierdziła, że zetnie i wróci do swojego koloru. No dobrze, rozmowa o dziecku, ale to dziecko jeszcze śpi, to niech jeszcze chwilkę pośpi. Ale tutaj już przyszły małe bąbelki, tak, bo zaprosiłam Sawanę razem ze swoimi dziećmi, bo Sawana to ona szaleje, adoptowała dwójkę i jedną urodziła i teraz mają razem czwórkę dzieci. O, widzicie? Mąż Rafa, aktualnie liczba dzieci 4. No, szaleją, szaleją. Natka, chodź tutaj, coś ugrilluj na tą imprezę. I ustawiłam w końcu tutaj ten stojak. O, tak, w korytarzu prowizoryczny. <laughs> Na razie mamy, ale o. I noś kapcie wewnątrz budynku. Teraz będzie realistycznie, niż ona w szpilkach cały czas biega. O nie, ty to spaliłaś! Natka! Impreza miała być! O, właśnie, tu są bąbelki Sawany. Marian, Edward i chyba Ewa, tak. <laughs> I chyba Edward jest ich, a Ewa i Marian są adoptowani, ale fajnie. No, sporo ich ma. No dobrze, ale pewnie się zastanawiacie, super fajnie, Penny podrasta, a jest przyjęcie, a gdzie jest tata Penny? Gdzie jest Sidney? I tego dowiecie się na cutscenie po tym przyjęciu, bo tutaj jest Jaden, brat Sidneya, no i gdzieś ten Sidney musi być. Kto do nas dzwoni? Aha, 7 dzikich randek, mhm. Jak jesteście ciekawi, jak to wygląda, a w sumie jak to nie wygląda, to zapraszam was do drugiego odcinka, jak ogrywam dodatek Zakochaj się, no to właśnie tam próbowałam to rozegrać. A teraz odpowiadamy, moja miłość nie jest na sprzedaż. Super fajnie, włącz muzykę, może jakąś dla dzieci przyjazną albo letnie rytmy, dobrze.
I chodź obudzić tą Penny naszą. Ja chcę już zobaczyć, jak ona będzie wyglądać. Ojejku, tu położyli jakieś dziecko u nas do łóżeczka. Honorata. A, Honorata jest od tutaj Maki i Gianga. Ale tutaj nasza Penny już podrasta i... <gasps> O! Nie, ona ma włosy po natce. Wybierzmy, żeby była spokojna. Nie, ona ma włosy po natce, ale te platynowe, więc ja wchodzę teraz do kasa i zdejmę jej w ogóle ten makijaż <laughs> i zmienię jej kolor włosów na naturalny natki, no bo <laughs> dziecko by raczej nie miało farbowanego koloru rodzica. I od razu lepiej. <gasps> Tak wygląda nasza Penny. To jest przesłodka. No dobrze, ale teraz weź ją, przedstaw ją dziadkom. Żeby nikogo nie pominąć, najpierw niech będzie babcia od strony Sydneya. No nie wytrzymam, jakie one są. Wow, wow. Penny pewnie cała jest po Sydneyu. I tak ładnie wygląda z Natką, no. Przesłodko. A, babcia tu w kuchni jest, aha. Ojej! Swoją wnuczkę trzyma pierwszy raz. O, i się wnuczka właśnie No, gdzie idziesz ją odłożyć? Nie, nie wynoś jej. A tu ją położyłaś. Dobra, ja zatrzymałam, bo <laughs> nie wiedziałam, gdzie ona ją niesie. Rita. Rita naprawdę? Siedzi na stole i płacze. No. Nie, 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 nie. W następnym odcinku ona musi mieć przyjaciela. Bo jest samotna. I nasza przyjaciółka Molly też jest. Jej. Szkoda, że przyjęcia są takie krótkie. A, Penny, ty możesz poznać Ewę? Uśmiechnij się do Ewy. Do twojej przyjaciele, bo są praktycznie w tym samym wieku. Będą razem dorastać. Fajnie. Mam nadzieję, że się nie zapomną. Będą najlepszymi przyjaciółmi.
Franj Bishoshi. Palifa. Nasine Pafarble.
Gang bobasów. To przyjęcie chyba nie będzie zbyt udane, bo się za bardzo skupiłam na Penny, <laughs> która jest śpiąca. No. Ojejka, postaraj się zasnąć. No, nie przemyślałam tego, że wszystkie dzieciaki będą o tej godzinie już chciały pójść spać. O, udało się na złoto. I tutaj jest nawet Honorata. Nie mogę, jak te dzieci mają okularki. Ale no dobrze, chodź tutaj. O Jezu, dziecko siedziało na dziecku. Podejdź tutaj, Natka. Ja rozumiem, że ty ufasz swojej rodzinie, że się zajmą twoją małą, ale ona jest śpiąca. Ty też. Oho, no dobrze. Impreza zakończona, a ja was zapraszam na krótką cutscenę.
Ojejka. Bąbelek kichnął. <laughs> Aha, Natka już się zabiera za sprzątanie. I tak wiem, że w tej kasynie zgrywał się czas, bo tu już jest ciemno i nie mieliśmy <laughs> zrobionego salonu na tej kasynie, ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Chodziło o sam przekaz. Dlaczego Sidney się nie odzywa, nie pojawia się i co się tak właściwie dzieje. Oj, zmęczona. Umyj ręce, umyj zęby. Ubierz piżamę. Gdzie ty tu masz? Tu masz piżamę.
I leć spać. Póki Penny śpi. Korzystaj z tego, bo to nie jest takie łatwe z małym dzieckiem samotnej mamie. Mhm. To pospane, ale na razie nie płaczę za bardzo. Dobra, już płaczę. Natka, wstawaj. Ukołysz ją do snu. Jeszcze chwilę może pospać. Ojejko, smutny. Mały bąbelek. No dobrze, bąbelek pójdzie dalej spać. Ojejka, to jest taki bałagan. I my też. Spróbuj, Natka, dospać jeszcze trochę. A, ty powinnaś iść do pracy. Nie, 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 moja droga. Jeszcze nie, jeszcze Penny jest za mała, żeby zamawiać opiekunkę. Czy ona może jeszcze wziąć wolne? Tak, weź wolne z powodów rodzinnych. I pierwszy wyciek z pieluszki, aha. A my nie mamy wanny. Będzie trzeba ją kąpać w zlewie. Dobrze, ale jeszcze śpi, jeszcze chwilę śpi. Molly chce przyjść. Okej. 11:11, a my jeszcze śpimy. Dobra, już nie śpimy, bo Penny właśnie się obudziła. No to przewiń małą. Molly wpuść, niech się rozgości tu jak u siebie i będziesz ją myła w zlewie. Natka w ogóle się nie przebrała, ona jest w piżamie, nie umyła zębów, kompletnie nic. No ale niestety, z małym bąbelkiem to już nie jest jak z jednym simem. No i to jest to, że ona ją myje po prostu tak w powietrze podrzucając. A nie jak w The Sims 2? Chyba w dwójce tak było, że wkładali je normalnie do zlewu i to było takie słodkie. Umyj ją tak kilka razy, porządnie ją myjesz. I może posadź tu... Nie, nie zostawiaj jej samej. A sama idź się ogarnij. Bo Molly do ciebie przyszła, a ty chociaż idź zęby umyj. Już się nie musisz ubierać, już tyle od ciebie nie wymagam. No ale chciałabym, żebyś właśnie zrobiła coś na śniadanie, obiad, bo w sumie jest już pół do drugiej. W sumie to fajnie to wygląda. Tutaj ona wszystko widzi przez to okno, co się tam dzieje na ogrodzie. W przyszłości jak Penny będzie większa i będzie właśnie się tutaj bawiła, to będzie wszystko widać, tak jak teraz Rita z Molly. <laughs> No Natka, ale jak ty teraz przychodzisz tutaj jeść, to musisz wziąć Penny ze sobą. Nie, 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 tak to nie. Podnieś ją. Przykro mi. Musisz teraz wszędzie brać malutką ze sobą. No tak, tak może być. No i Molly mówi, że musi naprawdę iść. No nie. Tak to niestety wygląda. <laughs> Jak się próbuje ogarnąć dziecko i siebie jednocześnie. I tak o właśnie Natka je śniadanie. <laughs> Ze śpiącą Penny. Natka, póki Penny śpi, to ty sprzątniesz trochę na tym ogrodzie? Bo tak średnio da się teraz realistycznie podchodzić do tej rozgrywki. Jak <laughs> tyle naraz się dzieje i te dzieciaki są tak wymagające. Oho, sprzątnęłaś, a ja słyszę, że tutaj bąbelek się obudził.
To chodź, karm z butelki, przytul i tak dalej. Pomóż zaspokoić potrzeby. I fajnie było, jakbyś z nią trochę poćwiczyła. To jest istotne. Tylko ja sobie teraz tak myślę, jak my mamy wziąć drugiego zwierzaka,
Ooh, wow.
to ja nie wiem, czy ja to ogarnę.
Bashina. Oh.
Dziecko, kot, drugi zwierzak, a jak one nie będą się chciały razem bawić i nadal Rita będzie tak wymagająca, nie wiem. No czy to nie jest słodkie?
Bala.
Ten plac zabaw w ogóle z tyłu też jest taki super kolorowy.
Oh. Huh?
Ojejka. Nie wiem jak was, ale mnie ten widok rozczula tak bardzo.
Oh. Oh.
Jeszcze niedawno Natka sama była nastolatką, a teraz o Jezu.
God. Oh, Grip Zombis.
A teraz ma swojego bąbelka.
God.
Oho. Natka zrobiła dziś, możesz sobie wziąć dzień wolny, okej. I Penny jest do nakarmienia.
Compass. Yapis.
Pomóż zaspokoić potrzeby.
Oh. Huh?
No dobrze, ale już jest 20.
Oh. Wee.
Ja wiem, że ten dzień bardzo szybko ci minął, Natka. Jakbyś była w stanie tutaj, o, zmień strój simki o imieniu Penny na piżamkę, a ona ma piżamę. Dobra, cały dzień w piżamie siedziała. Połóż Penny spać. Nie kładź jej na dworzu. <laughs> Jest co prawda ciepło, ale nie, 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 nie.
Ah.
Takiego bąbelka to do łóżeczka. I sama teraz będziesz mogła się ogarnąć. Umyj sobie zęby, mimo że zdążyłaś zjeść tylko jeden posiłek w sumie. <laughs> Mega szybko mijają te dni z dzieckiem. O, i sprzątnij kuwetę. To jest akurat fajne. Przyznam wam się, że nigdy nie korzystałam z tych kuwet klasycznych, tylko z tych automatycznie czyszczących się. I nie zwracałam na to uwagi, a teraz, jak trzeba sprzątać, realistycznie. No dobrze, jesteś w miarę ogarnięta. Jeszcze zawołaj Ritę, żeby też poszła spać. A, ona sama już idzie. Cały czas mi się wyświetla to powiadomienie o zakątku Kupidyna, <laughs> ale wątpię, że Natka by miała teraz czas, chęci, siły i w ogóle cokolwiek, żeby szukać sobie partnera. Nie, to <laughs> już tak na dobicie by musiało być. No i super, Rita też idzie spać. I wszyscy śpią. Zobaczymy, jak długo. No nie za długo, bo się Penny już wyspała. Nie. Ile taki bąbelek będzie bąbelkiem? 18 dni. Dużo. <laughs> Bardzo dużo. Nocne karmienie, no tak.
Uh-huh.
Szkoda, że nie da się zrobić jakiejś tutaj dostawki albo coś takiego właśnie.
Oh.
No wiecie, jak naprawdę są łóżeczka dla dzieci. Bo jak ona ma cały czas tutaj chodzić i ją odkładać, a straszne. Nie wiem, czasem gdzieś tutaj łóżeczka nie przestawię. Bo na razie jest za malutka, żeby być sama w pokoju. Dobrze, Penny nic nie jest.
Yabuya?
Idź, Natka, szybko spać. No cóż, Penny dała nam pospać do 5:00.
I Rita też jest nieszczęśliwa. O ja. Pogadaj z Ritą i lecimy do Penny, bo widzę, że ona już potrzebuje przewinięcia.
Wisana Zarspa. Ole. Vitala
Tym razem ją ubiorę w strój codzienny, żeby nie było, że cały czas w piżamie chodzi. Ty, Natka, też ubierz się. No.
Sonoy Florib.
Natka jest oczekiwana na swojej zmianie pracy po powrocie z urlopu w sprawach rodzinnych.
Venosa Galarga. Pardu Skipna.
W tej chwili nie może wziąć kolejnego wolnego w sprawach rodzinnych.
Washisalis. Pandoli Usme.
Ale ona wzięła. Tak.
Sushi Fun.
<laughs> Zdążyła jeszcze ostatni raz. Czyli jeszcze jutro zostaniemy z Penny, ale w piątek już chyba będzie trzeba zamówić nianię.
Vobi Nurks. Yatufeb Karangi.
Jakaś loteria?
Kush.
A co tam wyślemy sobie? Tylko najpierw przewinąć bąbelka.
Yeah.
<laughs> Strój typowo mamuśkowy po domu. Dół od w sumie jakby piżamo dresów, sweterek. <laughs> Ma być wygodnie, a nie ładnie, okej? I jak tutaj masz położoną małą, to możesz posprzątać trochę w kuchni, bo widziałam, że coś tutaj jest chyba zepsute. I jak mała tutaj widzę jest zajęta zabawkami i klocuszkami, to Natka mogłabyś dokończyć programowanie. Tak, mhm. Położyłaś to na laptopa, no super. I w międzyczasie włączyła sobie Simsy 1. <laughs> Nie, zjedz. Mała jest smutna, to postaraj się zasnąć sama, proszę. Mama by chciała trochę popracować. Zobaczcie, jak fajnie wygląda stanowisko. Tutaj jest oczywiście Rita i mini Penny. Natka kończy pisać aplikację mobilną chyba, jeśli dobrze pamiętam. No jakiś zarobek taki, wiecie, poza pracą, no to jednak się przyda. O nie! O nie, kurz! Trzeba będzie podkurzać. Odkurz tu. Nie mogą być żadne króliki z kurzu, jak jest bąbelek w domu. O! 2000 dostała za napisanie tej aplikacji mobilnej. Wow! I chciałam tą aplikację nazwać nickiem mojego ostatniego subskrybenta, więc to będzie... Właśnie tak się pisze ten nick. Ja go nie przeczytam, żeby czegoś nie przekręcić, ale o, tak będzie się nazywała ta aplikacja mobilna. <laughs> I obiecująca debiutantka, ohoho, jeszcze zyska sławę siedząc w domu. Ale brud! <laughs> Jaki bałagan, no nie mogę. Aha, wygłoś kazanie przewrócenia kosza na śmieci. No tak, ten bałagan to jest po kocie. Odkurzanko w kuchni, bo tylko w kuchni jest tyle miejsca, żeby całkiem wyciągnąć ten odkurzacz. Bo jakby chciała gdzieś tutaj, no to ciężko by było.
Nai!
Posłucha.
Nie, nie posłucha. Ona będzie wywalać śmietniki tyle. Nasza Penny dostała cechę często kicha. Czyli to znaczy, że jakby jest alergiczką? Ale ona była głodna, tak, jest głodna. Chodź tutaj. Zajmij się dzieckiem. Trochę popracowałaś, zarobiłaś pieniądze, to możesz dzieckiem też się <laughs> zająć. O nie! O nie, ona jest do kąpania. Ojej. Ty ją przewinęłaś tutaj w locie? Chyba tak. No ale wykąpać ją musisz. Do zlewu ją ładuj. No nie, no. Będę musiała teraz już zrobić łazienkę. Koniecznie. 7. poziom umiejętności wychowawczych. Może teraz efektywniej zaspokajać potrzeby swoich dzieci. No raczej nie wykąpiesz jej tutaj. Ona tak słodko wygląda wśród tych bąbelków, tylko jest nieszczęśliwa. <laughs> Ojej. Ej, ale ty miałaś ją nakarmić, a nie kłaść do łóżka. Aha, czyli jednak. No dobrze, ale ty też byś się zdrzemnęła. To leć. Się zdrzemnąć, jak dziecko śpi, skorzystaj z okazji. Podoba mi się ten salon. Ma taki jakiś to fajny klimat. Ta półka za kanapami mi się podoba. To na pewno. No nic, moi drodzy, ja się będę z wami żegnać. Dajcie znać, co wy sądzicie o tej sytuacji z Sydneyem. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, jeśli podoba wam się ten film, suba na tym kanale, jeśli chcecie, żebym wykorzystywała wasze niki do rozgrywek, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby nic nie przegapić. To cześć!